Zdrowie w zasięgu ręki to jest inicjatywa od nas, czyli wszystkich wystawców i organizatorów i współorganizatorów, dla nas, czyli dla wszystkich wystawców, organizatorów, współorganizatorów i tych gości, którzy przyszli, żeby dzisiaj uczestniczyć razem z nami w tym wydarzeniu. A dzisiejsze spotkanie może pokazać wszystkim nam, jak zadbać o to zdrowie własnymi siłami, własnymi rękami, własną pomysłowością. Bo jeżeli oddamy swoje zdrowie w ręce lekarzy, to będziemy musieli do lekarzy chodzić całe życie. A całe życie spędzić z lekarzami nikomu nie życzę. Niniejszym zdrowie w zasięgu ręki uważam za otwarte. Dziękuję.
Ale teraz jest taka rozmaitość. Kiedyś były dwie, duża, mała, prawda? Więcej nie było. Nie. A tutaj mamy i szerokie, i wysokie, niebieskie, czerwone, białe.
Przede wszystkim staramy się skupić na produktach ekologicznych i one wpływają na nasze zdrowie. Chcemy unikać lekarzy, różnych wszelkiego rodzaju chorób, więc wydaje mi się, że takie przedsięwzięcie jak to dzisiaj, na którym jesteśmy i bierzemy udział, z czego jesteśmy bardzo szczęśliwi, że mogliśmy w tym uczestniczyć, powoduje, że jesteśmy bardziej świadomi, co, że tak powiem, wybieramy na półkach sklepowych.
I mam do przedstawienia Wam naturalny sok z pigwy. 100% tłoczony sok z pigwy. A firma nazywa się Ale Pigwa. I to jest polski produkt, nasz polski produkt.
Nam jest łatwo się wpisać w hasło zdrowie w zasięgu ręki, bo promujemy produkty pszczele, które są dla nas dostępne od milionów lat. Czasem nie dla wszystkich są powszechne, a jednak mogłyby być powszechne, bo to są naturalne antybiotyki, czyli naturalne leczenie, budowanie odporności i oczyszczanie organizmu.
Jestem spod Wrocławia, dokładnie na chwilę obecną Ligota Mała. Z żoną prowadzimy palarnię kawy, sprowadzamy kawę zieloną, sami kawę wypalamy. Palarnia kawy nazywa się Black Cup Coffee z kociakiem. Nie są palone ciemno, nie wytwarzają się związki chemiczne, które tak naprawdę nam szkodzą.
Centrum Terapii Kręgosłupa Spondyloklinik Wrocław. Polskie siewne konopia praktycznie są idealnym dostarczycielem tego, co nam brakuje w naturze, czyli tego regulatora najważniejszego. My przy współpracy z Amerykanami wyprodukowaliśmy micelle. Jeśli uzupełnimy coś, czego nam brakuje, organizm zaczyna odzyskiwać równowagę.
Zdrowie w zasięgu ręki jest to zdrowy produkt, ponieważ jest to źródło głębinowe, bardzo głęboko odwiercone, woda naturalna, filtrowana przez skały, które się przedostaje, więc jakby no, jest to zdrowa woda. A w zasięgu ręki, no bo można się do nas zjawić, wziąć w każdej chwili, skorzystać, zamówić, kupić przez internet, nabyć.
Ja myślę, że chciałam zachęcić, rozbudzić ciekawość, przywrócić stare, dobre obyczaje, które jeszcze pewnej grupie ludzi są znane i mają też, i są na szczęście też odtwarzane na nowo, wyciągane z starych książek kulinarnych.
Co nowe pokolenie, to dłuższe ręce, by się chciało powiedzieć najbardziej, tak? Więcej. Każde pokolenie to nowa wiedza. A źle jest trwać przy starych przyzwyczajeniach. Nie tak starych znowu, bo w przyzwyczajeniach, które tworzymy od lat 50. Często nieskutecznych, często zdających nas na łaskę, nie wiem, choćby powiem farmacji, tak, a więc konieczności leczenia. Tymczasem rozwiązań wokół mnóstwo.
Jestem koordynatorem projektu Kręgosłup bez bólu i reprezentuję Uniwersytecki Szpital Kliniczny we Wrocławiu. Jesteśmy tutaj na evencie, wychodzimy z naszą dłonią do uczestników, ponieważ chcemy pokazać, że każdy ma zdrowie w zasięgu swojej ręki, tylko musi usłyszeć lub zobaczyć, co oferuje ktoś inny i skorzystać z tej właśnie możliwości.
Zdrowie w zasięgu ręki, proszę Państwa, tytuł dzisiejszych warsztatów. Ja tutaj miałem mały wykład pod tytułem Jak radzić sobie ze stresem. I to się oczywiście bardzo wpisuje w to zdrowie w zasięgu ręki, bo co prawda nie jest to w zasięgu ręki, tylko to jest zdrowie w zasięgu naszego umysłu, proszę Państwa, ponieważ o tym, czy przeżyjemy stres, czy przeżyjemy pozytywne, czy negatywne emocje, decyduje nasz umysł.
Impreza Zdrowie w zasięgu ręki. Myślę, że bardzo dobrze wpisuje się nasze stoisko z probiotykami w temat dzisiejszej imprezy, dlatego że dbając o własne zdrowie, zdrowo się odżywiamy, ale także zdrowo się suplementujemy. Nie kończy się to oczywiście na suplementach diety dla ludzi w formie probiotyków, natomiast też w naszej ofercie probiotycznych wyrobów są naturalne kosmetyki na bazie żywych kultur bakterii, naturalne środki do sprzątania, takie jak tutaj widzimy, naturalna pasta do zębów czy balsamy do pielęgnacji ciała i kosmetyki do pielęgnacji włosów i twarzy. Oprócz tego też mamy naturalne probiotyki do ogrodu, aby dbać o rośliny i dla roślin domowych.
Animacja, czyli zabawa dla dzieci, ruch z tym związany, śmiech z tym połączony powodują, że nasz organizm cały pracuje o wiele lepiej. Czyli ma się świetnie, kiedy możemy się poruszać, nasze endorfiny, nasze całe ciało wyzwalają moc pozytywnej energii. I dlatego dzisiaj cały dzień zajmowaliśmy się zabawą, śmiechem i różnego rodzaju aktywnościami dla dzieci.